Nieco już, że tak powiem, relatywizuję.
Pana, proszę pana, proszę pana, ja panu muszę wejść w słowo.
Natomiast,
To jest, to jest kilkudziesięcio któreś spotkanie, które, na które ja jestem oddelegowany z uczelni z racji tej, że my, my w bardzo wielu postępowaniach właśnie w ramach ustawy z dwa tysiące ósmego roku uczestniczymy.
natomiast
I niech pan się może nawet zdziwi, że ja jestem niezależnym ekspertem. Liczba łączna megawatów w biogazowniach, które moje stanowisko obaliło, to znaczy chodziło o biogazownie, które nie powinny powstać w miejscach, które były planowane. To jest osiem megawatów, proszę pana. I zarzucanie mi niezależności jest dla mnie bezpośrednią obrazą. Ja panu powiedziałem, ja się znam na biogazie, na bioodpadach, na tego typu rzeczach. Wykładam na uniwersytecie, moje wykłady się cieszą dużą renomą. Jestem, jestem w, w różnych międzynarodowych przedstawicielstwach i proszę pana, nikt mi nie zarzucał jakiejś zależności od, od, od kogoś, a, a tutaj mi pan imputuje takie, takie sprawy. To jest, proszę pana, dla mnie, dla mnie po prostu obraźliwe, tak?
<clears throat> panie profesorze, panie profesorze, panie profesorze, ja pozwolę sobie pociągnąć moje pytanie i powiedzieć, że ja tu niczego nie imputuję.
Bo ja w tego typu spotkaniach występowałem wielokrotnie.
Ja tylko stwierdzam prosty fakt, że został pan zaproszony przez pana burmistrza, który siłą rzeczy stawia się w, w roli strony w całej tej sprawie i nie przyjmuje argumentów ludzi, którzy mają wątpliwości. Jeszcze jednym argumentem przemawiającym za tym, że no, z natury rzeczy nie możemy pana traktować jako osobę całkowicie niezależną, jest fakt, że pan się tym zawodowo zajmuje. Wobec powyższego pan no, z tego żyje, panie profesorze.
Roz...
No.
To, to proszę pana, czy my tu mówimy o biogazowniach, czy, czy mówimy, nie wiem o czym, o, o, o robieniu ciast? No na tym się nie znam.
Mówimy o biogazowniach i przejdę teraz do kwestii, do kwestii, która mnie osobiście, która dla mnie osobiście jest też rodzajem papierka lakmusowego. Chciałbym się, chciałbym się mianowicie dowiedzieć, w jakiej odległości od najbliższej biogazowni albo od, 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 od obszaru, w którym rozdeszczowywany jest poferment, mieszka pan profesor i jego rodzina?
Ja mieszkam w Poznaniu, ale proszę pana, pracowałem w Holandii w, na Uniwersytecie Wageningen, kontrakt Komisji Europejskiej lata dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć.
Okej. Mhm. Mhm.
I niech pan sobie wyobrazi, że na terenach uniwersytetu była, był roz, była rozwożona gnojowica i poferment przez rolnika, dlatego że był to tak dobry nawóz, że wszystkie tereny zielone, Holendrzy mają, mają hopla na punkcie trawników, na punkcie czystości. I na trawnikach pomiędzy uniwersytetem, okno mojego laboratorium było około dwóch metrów od trawnika, na którym był poferment wylewany.
Mhm.
To może pana uspokoi.
Nie, za, niespecjalnie.
No.
Ale być może, że jak odpowie pan już na moje ostatnie pytanie, będę kończył, szczęśliwie dla wszystkich myślę.
To być może będę uspokojony. Otóż abstrahując już od tego, co pan, w jaki sposób pan zdezawuował, posługując się manipulacją, bardzo zresztą niezręczną i, i lemem w tym względzie, w jaki sposób pan zdezawuował wszystko to, co można znaleźć w internecie, a można znaleźć niemało. Chciałbym pana zapytać i chciałbym, żeby pan nam wszystkim odpowiedział. Czy jest pan w stanie powiedzieć, dlaczego w internecie i nie tylko w internecie, w prasie, w publikacjach, na całym świecie, włącznie z naszym, z naszą umiłowaną ojczyzną, jest tyle y, publikacji, filmów, wystąpień, histerycznych reakcji społeczności, które borykają się z biogazownią. Czy oni wszyscy ulegli histerii odorowej?
Koniec pytania? Proszę pana, publiczne zarzucanie mi manipulacji to pachnie sprawą o zniesławienie. To panu mówię od razu. Natomiast ja, mówiąc o kwestii, o kwestii tej, tej,
Ja myślę, że pan profesor nie próbuje zamknąć mi ust.
o kwestii, o,
Czy kwestia idiotów i Lema nie była przez pana wypowiedziana?
proszę pana, jeżeli ja czytam, że biogazownie to są, to, to jest drugi Oświęcim, to jest Czernobyl i tak dalej, jakim trzeba, jaki trzeba mieć poziom umysłowy, żeby coś takiego pisać?
Już panu profesorowi odpowiadam. Rzeczywiście tak zwane filmiki w internecie, jak kiedyś łaskaw był to określić pan prezes Jagiełowicz, nie stanowią dla nas, dla grupy, która ma wątpliwości, jedynego źródła wiedzy. W związku z tym pozwoliliśmy sobie troszkę pojeździć. I okazuje się...
Proszę pana, ale odchodzi pan od tematu Oświęcimia i Czernobyla.
Nie, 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 nie interesuje mnie ani Czarnobyl, ani Oświęcim.
Ale proszę pana, ja podałem temat konkretny, tak?
Interesuje mnie pytanie.
Jestem przede wszystkim inżynierem i oczekuję nie pływania, tylko konkretnej odpowiedzi. Proszę pana, jeżeli ktoś pisze, że biogazownia, setki takich wpisów, to, to jest Czernobyl, to jest y, Oświęcim, to jak nazwać taką osobę?
No więc ja panu, więc ja panu odpowiadam merytorycznie, panie profesorze. Ja, ja nie będę się zajmował przypadkami psychiatrycznymi. Ja odpowiadam, ja odpowiadam panu merytorycznie i pytam jednocześnie, czy jest to objaw zbiorowej histerii.
Ale one są.
Jeśli jedzie się do jednej, drugiej czy trzeciej biogazowni, jeśli się jedzie do Skrzydlic, gdzie magazynowany jest poferment z Niemiec i ci wszyscy ludzie mają obłęd w oczach na myśl o tym, że przyjdzie wiosna i będą, będzie rozdeszczowywanie pofermentu. Czy ci wszyscy ludzie są idiotami? Czy ci wszyscy ludzie są chorzy? I czy ci wszyscy ludzie ulegli odorowej histerii?
Ma pan na myśli jednostkowe przypadki, na których występują problemy. Ja mówię ogólnie. Proszę pana, spędziłem w, w zeszłym roku trzy miesiące w Chinach.
Wie pan, ile jest w Chinach biogazowni? sześćdziesiąt milionów. Nigdzie nie, spotyka, nie spotkałem się z tym, żeby były jakiekolwiek protesty. Mało tego, ludzie, najwięcej biogazowni to jest biogazowni przydomowych, które są bezpośrednio złączone z, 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 z gospodarstwami i służą przede wszystkim do tego, żeby nie śmierdziało. Chiny mają ogromny problem z jakością powietrza. I kwestia jest taka, że jeżeli w Polsce, jeżeli w Europie mamy, y, mamy samych biogazowni rolniczych, mamy już grubo ponad piętnaście tysięcy. W Azji mamy sto milionów. To proszę pana, to y, pan przedstawia wyją- pewne wyjątki, które y, ja akurat nie znam tej sytuacji, o której pan mówi, ale są, tak jak Liszkowo jest wyjątkiem na tle ogólnie pracujących biogazowni, tak po prostu biogazownia musi być traktowana jako element utylizacji gnojowicy. Bo jeżeli pan porówna świeży, świeżą gnojowicę, czyli składowaną gnojowicę i y, poferment, jeżeli pójdzie to na badania olfaktometryczne, czyli takie, które y, dają ocenę oddziaływania, y, jak śmierdzi, to proszę pana, porównania żadnego nie ma.
Panie profesorze, czy biogazownia, jaką mamy tu mieć podobno w Krzepicach, produkująca około pięćdziesiąt osiem tysięcy pofermentów, który ma być rozdeszczowa-, rozdeszczowany na obszarze y, po-, należącym do właściciela biogazowni, a jest to trzydzieści hektarów, jest tym wyjątkiem jak Liszkowo? Pachnie tym wyjątkiem jak to Liszkowo? Czy też nie?
Jeżeli jest gnojowica już obecnie y, rozlewana, bo z tego co wiem ma, jest, jest, jest prawie trzydzieści tysięcy, to e, dobry proces fermentacji zdezodoryzuje tą gnojowicę i poferment będzie miał neutralny zapach. Natomiast e, każdy właściciel biogazowni, proszę pana, biogazownia w Liszkowie zbankrutowała. Stra, e, strat było na, e, na kilkadziesiąt milionów złotych. Jeżeli jest właściciel, który, który, który myśli logicznie, to im będzie zależało na tym, żeby proces szedł na bieżąco, bo taka biogazownia da kilka milionów złotych rocznie przychodu. Jeżeli nie będzie odpowiedniej fermentacji, będą straty i wówczas mogą być problemy.
Pan,
Natomiast nikt, nikt, kto ma zdrowy rozum, nie będzie przecież dążył do tego, żeby mieć, mieć zakłóconą fermentację.
pan profesor był łaskaw nie odpowiedzieć na moje pytanie. Ja mam, moje pytanie jest konkretne. Zgodnie z decyzją o użytkowaniu środowiskowym wydaną przez pana burmistrza pięćdziesiąt osiem tysięcy pofermentu ma być rozdeszczowane na gruntach będących włas-, włas-, własnością, yy, inwestora, właściciela biogazowni. Z naszych informacji wynika, że na etapie powstawania decyzji było to trzydzieści hektarów. Czy rozdeszczowanie takiej ilości pofermentu na trzydziestu hektarach wydaje się panu pachnieć wyjątkiem, kasusem, syndromem Liszkowa, czy jeszcze nie?
Jeżeli jest tam trzydzieści hektarów, to jest to błąd. Nie ma raczej możliwości, znaczy maksymalną dawką pofermentu, którą może być rozlany, to jest sto siedemdziesiąt kilogramów azotu na hektar.
Panie profesorze,
W praktyce, w praktyce jest to, jest to około maksymalnie sześćdziesięciu do siedemdziesięciu ton metrów sześciennych na hektar.
panie profesorze, w naszej gminie, zgodnie z raportem, który został zamieszczony, został dołączony do tych decyzji, mamy bardzo kwaśne gleby. Wykorzystanie maksymalnej dawki nawozu azotu w, naszym, w naszej gminie jest niemożliwe.
To jest bardzo ważna rzecz, którą Pan powiedział, bo poferment jest, ma wysokie P H i jest świetnym remedium na proces acyfityka-, zakwaszania gleb.
Ale ma też odpowiednio dużą konkretną zawartość azotu.
No ale, o, o,
Azot to jest ten materiał napędowy dla roślin.
<laughs> No tak.
no ale jeszcze są pola oprócz właściciela, czyli wszystkich rolników okolicznych gmin, także to nie jest tak, że tylko na, na te pola trzydzieści hektarów będzie wywożone, bo gmin wkoło będzie na to żadna.
Znaczy na pewno, na pewno nie, nie jest możliwością, żeby, żeby kilkadziesiąt tysięcy ton, y, y, ton pofermentu było wywie-, wywiezione na trzydzieści hektarów. To jest absurd. To jest na, wiem na pewno, że, że tak być nie może, to,
Taki zapis mamy w decyzji, na podstawie której wydano pozwolenie na budowę.
to muszą być do tego y, negocjacje z rolnikami, którzy po prostu odbiorą to. Po, po prostu z punktu widzenia prawa nie ma takiej możliwości. Proszę bardzo, bo, bo, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Wojciech Droś, ja jestem radnym Rady Miejskiej w Krzepicach. Mieszkam w Zajączkach i właśnie tutaj zarządzone przez pana, przez pana burmistrza obecne konsultacje również, no nie wiem z jakich przyczyn, ale akurat moją miejscowość mają również objąć. I szanowny panie profesorze, mam również takie pytanie. Bo my tutaj tą część teoretyczną pan profesor przedstawił, natomiast my w Krzepicach mamy konkretny przypadek. Mamy konkretną lokalizację biogazowni. Decyzja została wydana pięć lat temu. Decyzja pana burmistrza o uwarunkowaniach środowiskowych również, która była tak jakby poprzedzeniem wydania decyzji budowlanej. I nie wiem, czy tutaj pan burmistrz, zapraszając pana profesora tutaj na dzisiejszy wykład, naświetlił, jakie są uwarunkowania środowiskowe Krzepic. Czy pan profesor zapoznał się z raportem, który sporządził pan